Siema, jestem Marek. Dzisiaj kolejny, już trzeci odcinek z odpowiedziami na wasze pytania, które zadawaliście w komentarzach na YouTubie oraz na Facebooku. Wiem również, że ta seria bardzo wam się podoba, więc będę ją kontynuował. Zapraszam do oglądania. Waliłeś kiedyś konia? Czasami mi się zdarza, jak już nie mogę wytrzymać, ale myślę, że to coś w zupełności normalnego, zwłaszcza gdy zwierzę odmawia posłuszeństwa podczas jazdy konnej. Jaki nosisz rozmiar koszulek? A wiesz, że sam nie wiem? Jak jestem w sklepie, to zazwyczaj biorę wszystkie rozmiary, aby nie wyjść na osobę ubogą, a dopiero później dopasowuję rozmiar, który najlepiej na mnie leży. Jesteś nienormalny, mówisz, że kochasz Rolexa. Takie myśli znaczą tylko to, że jesteś bezwartościowym człowiekiem, który jest bogaty, ale w ogóle nie ma przyjaciół. Jakoś nie możesz mnie przekonać swoją analizą. Od zawsze wychodziłem z założenia, że wartość człowieka liczy się w dolarach amerykańskich. Ej, ej, czekajcie, on mnie mruga? Tak, jestem na wyższym stadium ewolucji i mój organizm uznał tą czynność jako zbędną. Ile masz centymetrów? Nie wiem jak ty, ale ja liczę powierzchnię swoich posiadłości w hektarach. Czy na ślub wystarczy dać 1 milion dolarów? Jak chcesz, żeby dzieci twoich dzieci spłacały twój kredyt, to myślę, że to będzie odpowiednia suma. Lubisz pokazywać, że jesteś bogatszy od innych? Moim zdaniem to niezbyt eleganckie zachowanie. Trzeba pamiętać, aby zachować klasę i nie wywyższać się. A swoją drogą strasznie tu gorąco. Czy jeżeli mój kolega z klasy powiedział, że Rolex to gówno, to co mam z nim zrobić? Opuść szkołę, przekaż informację grupie terrorystycznej, wskaż obiekt jako łatwy cel i poczekaj na rozwój sytuacji. Jeśli powiem koleżance, że jest warta tyle co G-Shock nieprestiżowy, to co mi zrobi? Zapewne zrobi ci odwet słownikiem. Prosto w twarz. Uważaj, bo biorąc pod uwagę stopień twojego analfabetyzmu, uderzenie może być tak mocne, że stracisz większość przedniego uzębienia. Za ile naplułbyś mi na rękę? Przekażę sprawę do mojego analityka finansowego i po konsultacji udzielę ci odpowiedzi. Co masz w kalendarzu adwentowym? Kluczyki do samochodów. Każdy na inny dzień. Czy masz sługę? Jak nie, to kiedy będziesz mieć? Jeszcze nie mam, ale możesz wysłać mi swoje CV drogą mailową. Przemyślę całą sytuację i dam ci odpowiedź, czy spełniasz moje kryteria. Jesteś debilem. Cóż, muszę przyznać, że to dosyć mocne słowa jak na 12-letnią dziewczynkę. Ile masz w łapie? Poczekaj.
Tyle. Kim ty, niecenzuralne słowo, jesteś? Twoim panem. Tak samo jak twoja rodzicielka, kiedy daje ci kieszonkowe. Jesteś prawiczkiem? A co, nie chcesz być sam w niewygodnej sytuacji i szukasz wsparcia? Masz dziewczynę? Jeszcze nie, ale robię casting, więc wszystkie zainteresowane prosiłbym o wysyłanie sum kont bankowych, jakie znajdują się na kontach rodziców, aby mógł dokonać mądrego wyboru. Czy pieniądze są ważniejsze niż przyjaźń? Zależy, o jakiej sumie i walucie mówimy. Co byś zrobił, gdybyś wydał cały hajs i byłbyś biedny? Analizując aktualny rynek, ogrzewanie gazowe jest dużo tańsze i bardziej efektywne. Jednakże w najbliższym czasie nie zamierzam kupować pieca, w którym paliłbym banknotami 500 złotowymi, więc raczej mi to nie grozi. Jak smakuje szczęście? Cóż, może być. Co taniego mogę kupić na święta? Kredyt z niskim oprocentowaniem. Marek, czy twoje byłe dziewczyny też były prestiżowe? Czy płacenie dziewicom za odbycie stosunku można uznać za chodzenie? Czy zagrasz 1 na 1 w CSGO o majątek? A co będzie do wygrania? Para dziurawych skarpetek? Czy schabowy w panierce z kawioru z jesiotra to dobry pomysł? Jak posypiesz go jadalnym złotem, to myślę, że smak będzie w granicach tolerancji. Jakie auto jest dobre dla początkującego kierowcy? Zacznijmy skromnie od kwoty 100 tysięcy złotych. Mówimy aktualnie o alufelgach do auta, czy o samym aucie? Bo troszeczkę się pogubiłem. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli chcecie znaleźć się w następnym odcinku z pytaniami od widzów, zadawajcie prestiżowe pytania w komentarzach. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, zostawić łapki w górę oraz zobaczyć moich poprzednich filmów. Do zobaczenia.